Wiesz co, bo ogólnie to jestem trochę zestresowany, bo ja rzadko na randki chodzę i z dziewczynami mam taki kontakt, wiesz.
Witam, panie Grzegorzu. Co to, trzecia w tym tygodniu? No gratuluję. A jak te badania? Będzie pan ojcem w końcu, czy nie?
<laughs>
E, moja mama ciężko zachorowała, miała raka odbytu, okrężnicy.
Hmm?
Zmarła.
Hmm.
Mówiłam jej, żeby tego nie robiła. Mówiłam, żeby się z nim nie spotykała, żeby się z nim nie umawiała absolutnie, ale ona wtedy e, nagle... Przepraszam. E,
No i wtedy tak.
już nic. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Naprawdę nie rozumiem, jak można być rasistą, nazistą, nienawidzić innej rasy tylko z tego powodu.
Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen.
Wiesz, ja to w ogóle bardzo mi się podoba jazda na motocrossie, bo mi się podobają w ogóle te motory. Chciałem udział, wziąć udział w ogóle w takim pucharze, nie? Jeździć, bo to tak po multach sobie tam skaczesz. Muszę przyznać, że to prawdziwa bitwa. <laughs>
Tak. Gdy byłam dzieckiem, mój ojciec pracował na budowie. Wiesz, no nie jest to bezpieczna praca. I mianowicie przygniótł go dźwig. I e, czy mogę?
Tak, tak, proszę. Tak w ogóle od tematu, wiem, że o to w ogóle nie powinienem pytać, ale ile tak mniej więcej ważysz, tak razy drzwi?
Hmm. Myślę, że około pięćdziesięciu kilo.
A mówiłaś komuś, że dzisiaj gdzie idziesz i z kim idziesz w ogóle dzisiaj?
Mm, nie, nie mówiłam nikomu. Czemu pytasz?
Nie, nic tak, z ciekawości. Na zdrówko.
Zdrowie. Moje zainteresowania to między innymi public relations, jazda konno. E, przepraszam, co robisz?
Ćwiczę.
Co ćwiczysz?
Zobaczysz.
A. Wiesz co? Podaj mi swój adres e-mail, to wyślę ci coś śmiesznego, zobaczysz, naprawdę fajne.
Dobra. Proszę zapisać tam?
Tak, oczywiście.
Łowca kropka cipek małpa nieletnie kropka p l.
Mhm.
Albo wiesz co, nie, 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 bo to jest, to jest do mojej pracy w ogóle. To ci prywatny dam.
Aha.
To jest maczuga kropka herkulesa małpa homohif kropka p l.
Tak. Okej.